Witamy Was serdecznie w Kraśniku. Słuchajcie, nasza praca to nie tylko szkolenia dla działających już wykonawców, nie tylko uczestnictwa w targach, ale również szkolenia dla potencjalnych wykonawców i dlatego właśnie dzisiaj jesteśmy w Kraśniku na zaproszenie Aleksandry Nowosad w Technikum Budowlanym. Jak wyglądają takie zajęcia? Zapraszam do materiału.
W tamtym roku mieliśmy około 1200 młodzieży w powiecie kraśnickim w tym momencie, a na ten rok mamy 400. Czyli to, cośmy przyjęli na cały rok, teraz będziemy musieli się podzielić na kilka szkół. No ale jeżeli chodzi o Centrum Kształcenia, tak jak mówiłem, kierunki samochodowe, technik pojazdów samochodowych, mechanik pojazdów samochodowych, technika elektryka mamy, technika mechanika, operatora CNC, Mechatronik, informatyk, no i technik budownictwa.
A najbardziej oblegane kierunki, które?
Najbardziej oblegane, tak jak mówiłem, technik pojazdów samochodowych, mechanik pojazdów samochodowych. Tu mamy pracownię samochodową, trzy podnośniki. Jest to potrzebne nam do przeprowadzenia egzaminów zawodowych z kwalifikacji MEC 05, czyli dla mechanika, jak również dla technika pojazdów samochodowych. Obok będziemy mieli pracownię mechatroniki samochodowej, mamy również stację diagnostyczną. Stację mamy odebraną przez TDT, także za jakiś czas będziemy mogli świadczyć nawet usługi robienia przeglądu.
Jak panowie podobały się zajęcia?
Były wspaniałe.
Wspaniałe.
Tak, dużo się nauczyliśmy i bardzo nam się podobało.
I co? Wiążecie przyszłość ogólnie z budowlanką?
No jasne,
Pewnie.
Tak?
tak.
No to się cieszę.
Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie. Zapraszamy jeszcze raz.
Dzięki również.